Tak jest tylko u Zenomixa. Nie, ale jest dużo osób, zwłaszcza nowi, którzy będą subować, żeby dostać to 10K. Szczerze. Mam tutaj i cel subów, i czat będą mogli zobaczyć. Cześć. A, już trwa live? Czekaj, bo jestem upośledzony i nawet tego nie wiem. Pozdro. <laughs> Tak, trwa. Pozdro. <laughs> Tak, trwa.
Już 15 osób wbiło.
Pozdro. <laughs> Nie, nie ma nikogo. Czekaj.
Trzeba napisać.
To czekaj.
Jak otwierać?
Koci podłoga Miecka 99 napisz. Kanał Koci podłoga Miecka 99. Sam sobie nabiję wyświetlenie z telefonu z innego konta. Pozdro.
Rozumiesz ty, że ktoś się pyta, jak otwierać Lucky Bloki? To trzeba być mądrym.
Nie, ja też robiłem to samo. <laughs> Bo ja myślałem, że one gdzieś są. Ja pisałem, gdzie są Lucky Bloki? Gdzie mogę je otworzyć? Dobra, i mam czat już przygotowany na telefonie.
Losowanie na ile subów i lajków?
Nie, no napisz, że losowanie o 16.
Losowanie o 16.0 o 10K. Nie dostanę mu to za spamienie dużymi literami chyba, co nie?
Nie.
Git. Dobra.
A zobacz miniaturkę, jaka genialna. <laughs>
Tylko muszę YouTube'a włączyć.
Czekaj, jest już ktoś na live'ie? Nie. Czekaj, jakie jest opóźnienie? Pójdę tu. A, jakieś jest, ale nie jakieś mega duże.
Ale miniaturka.
No wiem, starałem się.
Masz pierwszego widza. Mnie.
To daj suba, widzisz cel subskrypcji?
Idę zaspamić na El Cartelu.
Cel subskrypcji się zmienia? Pytanie. Zmienił się? Bo ja jestem inny i nie wiem. Nie, nie zmienił się, muszę go samemu zmieniać.
Ja mam taki przegłos teraz, że słyszę wszystko dwa razy. Daj linka do tego, do live'a.
A na tym.
Czekaj chwilę. Bo ja tak... Mogę to sprawdzić.
YouTube coś tam .com, .pl, coś tam.
Ustawienia wizualne.
O dobra, mam. Już wysłałem.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy to się chyba nie zmienia, ale nie wiem czemu.
Jeszcze na drugim.
Czemu to nie działa? Czekaj, chyba że muszę tak? Nie, to nie działa po prostu. A, ja wiem, co ja zrobiłem chyba. Czekaj.
Jest taka stream wyciszę, żebym nie miał tylko przegłosu.
Wiem, wyjdź za live'a. Zadaj suba? Pytanie.
Oczywiście.
Nie, nie możesz z nami do telewizek.
A jak wyciszyć streama, bo nie wiem.
Myślisz, że ja wiem? Ja się nie znam na tym. O, mamy tyle subów znowu, widzowie. Działa. Subujcie kanał, subujcie kanał. Będę musiał to ręcznie zmieniać, więc polecam.
Streama zatrzymam. Ale się dzieje na tym streamie, gapisz się w ścianę.
Dobra, już ogarnąłem cel subów.
Już działa wszystko.
No, działa wszystko, tylko opóźnienie musi skończyć. O, widzowie, atakujemy może Najzo. Od razu mówię, live lepszy niż u Zenomixa, bo się nie boję stracić itemków.
LL.
Chociaż w sumie, czy ja się nie boję stracić takich itemków? To jest pytanie.
Każdy się częściowo boi.
Ej, w ogóle pytanie, bo jestem taki trochę inny i nie sprawdziłem, na jakiej stronie najlepiej się losuje. Tam, gdzie jest ten tryb, tam, gdzie Zenomix losuje. Nie wiem, gdzie tam to robi. Wiesz może?
Jakiś duży ping mam. No bo mam live'a włączonego.
Koza się pyta, czy można VC. Znaczy nie, Najza się pyta ciebie, Koza.
Mnie się pyta?
<laughs> Ty...
Lisek ode mnie ucieka.
Matko, siostra mnie woła.
Lewisek, dasz suba za DC? Nie obchodzi mnie sub od ciebie w takim razie. Nie dam się przekupić, nie sprzedam się za suba. Pozdro. O, mam suba. Czekaj, na serio? Muszę zresetować. 6 subów. A czy cel się zmienił? Oczywiście, że nie. Czekajcie, muszę znowu to zmieniać. Bo jestem inny. Czekaj, chyba że ja to mogę robić jakoś prościej, tylko że jestem jakiś strasznie inny. Nie, nie mogę raczej. No ale już stałem się w tym Sigmą. I to szybko zrobię. Cześć. I tak. To. Tak. Widzowie, patrzcie, jak szybko. Już powinno być wszystko. 4 osoby na live'ie. Nie, 5 osób na live'ie. A te komentarze tu u góry działają? To jest pytanie. Nie, nie działają tu u góry. Powinny się wyświetlać komentarze. Weź ktoś napisz komentarz. Bo mnie to ciekawi, czy to działa. O. Powinno działać? Weź ktoś napisz coś na czacie, bo nie wiem. Lewisek napisał DC, dobra. Czyli nie działa. To czatu nie będzie, no chciał później nad tym popracować. Ale Kweza jesteś? Nie, wyciszył się. Spamimy wiadomością. Działa czat? Widać tam u góry? A, działa, działa, dobra. Co ja bym to wam powiększył, bo trochę tak mały ten czat. Ja bym go powiększył i przesunął. Wiem, widzę. Dzięki. Bym go wam przesunął i bym zrobił tak. O. Jest dobrze?
Uwaga, tutaj możecie zobaczyć nagrodę. Tutaj przez każdy plik 10 1000. Więc jeśli ktoś wygra, no to dostaje to wszystko w wymianie. Chociaż mógłbym pejnąć, ale wymiana będzie bardziej taka. Mi bardziej przemawia. Jakby ktoś chciał, to może też spamić. A kiedy giveaway? Pisałem 16 giveaway będzie. Na ten 1000. Jest cały czas na czacie. Dobra, widzowie, idziemy się klepać? Weź napiszcie na czacie. Czy idziemy się klepać, czy kopać? Taki luźniejszy live, czy bardziej z walki? Chociaż no co ja się pytam raczej. Wolicie walkę? Wow, dzięki Lewisek za donate $8 na serwerze. Donate'y będą raczej jutro, bo mi musi strona zatwierdzić, o killerek. Czekajcie, bo on jeszcze dropnie ode mnie, jak ja miecz dziesiątkę mam. Ostatnio od niego zdropłem z mieczem 13, więc on go ma aktualnie. No nie, no ta 16 jego sugar daddy mu pomaga.
Już jestem.
Działa czat na live, możesz sobie zobaczyć, jaki fajny czat ogarnąłem.
Okej. Tylko muszę wejść.
Lewisek da donate wszystko, co miał, 8 dolarków amerykańskich.
Tylko wejść. No to nieźle.
Możesz mi pomóc ich bić, bo tak trochę killerek się steamował z szesnastką chyba. No i dalej wiadomościami trzeba.
Miętka. Chodzę. Na live.
Weź mi mów, jeśli ktoś zasubuje dodatkowo, bo ja nie widzę. A muszę to zmieniać ręcznie. Nie, ktoś odsubował, ja pierdziu, nie chcę mi się zmieniać. Czemu ktoś zabrał suba? Będę musiał dać powiadomienia na subskrypcję i odsubskrybowanie, żeby ta osoba miała wstyd.
Polubienia masz 4 aż i 6 subów.
Yo, a i w ogóle trzeba mieć suba, żeby na losowaniu się wyświetlić. Pozdro. <laughs> Więc jeśli ktoś nie będzie miał suba, no to się po prostu nie będzie mógł wylosować 10k.
Czekajcie, widzę, muszę coś zrobić. Dobra, mam to, widzowie, mam stronę fajną. Już ogarnąłem. Będziemy mogli losować.
Wbijamy lewiska. Nie uciekł. Ten killerki 16 to jacyś podejrzani są.
Nie, killerek akurat prawdę mówi, bo ja miałem ósemki, dziewiątki, jak się wywaliłem seta. Tylko miecz i miecz czy trzynastkę, a on mi zadał po prostu ostatniego hita.
No. Mi się wydaje, że on po prostu za dużo bije jak na dziesiątki.
No. Widzę, jak będziecie chcieli, później pewnie zrobię ankietę, jak po losowaniu będziemy mogli, albo teraz zrobię, czekajcie. Ankietę szybko zrobię. To z tego, że nie umiem robić ankiety.
Ciosu? 6? Szybki tutorial na YouTube. Jak zrobić ankietę na live.
<laughs> No, czekaj, nawiązuj kontakt z widzami, rozpocznij serię pytań i odpowiedzi. Rozpocznij ankietę.
Czy to będzie problemem w przyszłości? Ten to nie boss.
No dobra, macie ankietę, głosujcie.
Czy jak on tam ma?
Chyba mi live'em idzie lepiej niż Zenomixowi aktualnie. Jak uważasz?
Nie, Dynamix miał max dwie osoby na live'ie.
No a ja mam to. To nie mam większą nagrodę, ale ogólnie live lepiej wygląda według mnie. Nie wiem, jak tam u ciebie.
Myślę, że tak.
7 subów, yo! Czekajcie, muszę zmienić cel. Kolejny sub. No dobra.
5 na 50.
Czekaj, 50 na 50? Kurde. Przydałaby się jeszcze jedna osoba, która by zagłosowała.
Są 4 na live'ie, tak?
No.
O nie, ale mi się giniesz.
Lewisek cię bije tym lewiskiem.
To temie.
Lewiskowi? Nice.
No, naprawdę srany kobłęb.
O, jest 5 osób, jest 5 osób. Głosujcie, głosujcie. A ja nie zagłosowałem z telefonu. Dobra, to ja głosuję na tak. I się... Dobra, większość jest na nie, więc nie będę głosował z telefonu, nie będę brał tego głosu pod uwagę. No wygrało zdecydowanie nie, więc będziemy dalej grali tutaj. Ktoś się bawi i zmienia głos. Głos cały czas. Zakończamy ankietę. Wygrało nie, dalej będziemy grać na serwerze.
Przypominam, że za 10 minut losowanie.
No.
I może jakiś itemek dorzucimy do tego losowania.
Co dorzucimy?
Itemek.
Czekaj, w sumie? Czekajcie.
Na przykład ja mam elytrę 13 mogę dać.
Nie, ale ja bym dał bardziej jakiś taki itemek specjalny. Tylko czekaj chwilę, muszę jedną rzecz zrobić.
No więc podpisałem.
Patrz na streama, patrz na streama, co się będzie dziać zaraz. Co jest stanie, jaka magia.
Czekaj, co muszę odpalić. Patrzę. Jak lata ósemka to za $500, co nie?
Działa, działa. Uwaga, widziałeś, co się działo? Widziałeś, jakie było be right back?
Widzę.
No i osoba, która wygra, dostaje nie jeszcze różyczkę, tylko ją podpiszę.
Jak wy podpisujecie te itemy?
Ukośnik kowadło.
A to czegoś takiego nie mam.
Róża od koci miętki. No i dobra, jest podpisana róża. Co z tego, że nikogo nie będzie obchodził ten podpis, tylko że dostanie różę, czyli jeden z nielegalnych przedmiotów.
Nie, nie posiadam.
Czat się zepsuł? Nie, nie zepsuł się czat, tylko że się wyklirował. A ty mówisz, że się zepsuł od razu.
Jeszcze działa. Jeszcze.
Nie no, będzie działał, tylko że się wyklirował po tym. Po tym be right back, jak zrobiłem. Widzowie, jak oceniacie live'a? Ci co byli u Zenomixa, to oceniacie, że jest lepszy niż u Zenomixa, czy gorszy?
Nie wiem, czy ktoś tam był z Zenomixa w ogóle.
No w sumie nie wiem, ale widać, że u mnie lepszy osób.
Byłem na pewno ja. Ja i ty byłeś. I jakaś jedna jeszcze osoba.
To nie według mnie to wygląda lepiej, bo ja też przejścia robię typu be right back. Więc ja nie muszę bać, że pokażę coś, czego nie chcę pokazać.
A ten ma tylko czarny ekran z Zenomixa.
<laughs> Nie, ale patrz, Cox właśnie robił na czarny ekran Zenomix. Tymczasem ja.
Ty, a muzyczkę na live jakąś masz, czy nie?
Ej, dobra, dobry pomysł, dobry pomysł. Ja nie mam, czekaj, bo faktycznie mogę włączyć muzyczkę. Czekajcie.
No właśnie, tak bez muzyczki widzów dajesz. No, killerek mi już bije, spadaj killer. Żebym zabił Wiktora dawno, a ten killer mi przeszkadza.
Taką włączę muzykę. Wydaje się fajna. Niech se leci w tle. Jaka jest jej dźwięk? No chyba będzie dobrze. Napiszcie, czy chcecie ciszej lub głośniej. Wiem, Lewisek widziałem. Widziałem tę wiadomość, tylko o muzyczce mi powiedział. Bo Lewisek logał na bezelek, bo to był... Ej, chodź, szesnastka na bezelek za mną poleciała. Chodź, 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 chodź. Ja szybko wiadomo.
Nie, nie bij się szesnastką.
No ale we dwójkę, 2v1 na bezelek.
Pojebało?
Dawaj, ona spierdzieli.
Nie damy ci rady.
No dawaj, pies challenge'a, chodź.
A ja jestem jak coś na...
Nie się boisz, ale mam lagi. Powiedz mi mój ping.
Wyjebało cię. Mam część twoich itemów.
Dobra. No już powinno wszystko działać pięknie. Odpalam serwer.
Jeżeli ładuje się dopiero.
Dla zabawy elyczkę dla niego. Kto to jest, to nie Oli? XD. Czekaj, ile osób nagle jest na live'ie? Ile? Subskrybujcie, bo jak nie będziecie subować, to nie będzie was na losowaniu.
Trzy tylko osoby. Weźcie tam napiszcie do kogoś, czy też nie chce wbić.
No właśnie. Piszcie na czacie, piszcie na czacie, bo już losowanie za chwilę. Mi miecz został, więc jest git.
Ej, to G. Chodź, idę ci oddać itemy.
I cały set, tylko że miałem elytra zamiast. Dobra. To co ty masz mi oddasz i będzie git. I masz klatę 11 ze mnie? Nie.
Mam.
Zapas... O, dobra.
Jest.
No i jest git. Dobra, i róża została, no to jest git.
No człowieku.
Dlatego nie nosiłem tej kasy przy sobie i nie chciałem kilofa nosić. Teraz już go odłożę faktycznie, jakby ktoś mnie znowu miał dedosować.
Weź sobie tylko jakąś ósemkę na rozkopanie w razie czego i tyle.
Siódemkę wezmę nawet. Tylko że za mnie nie dropła niestety.
Ja tylko łeby ci dam, bo też mi dropo z ciebie. Oho. Chodź na linię, bo nie chcę się trade robić.
Okej, czekaj chwilę.
Więc co mnie bijesz?
Czekaj, mam kita do odebrania może? Mam, no i dobra. To kilof jest. No już mam szpalacze pajęczy, tylko koksy dokupić i...
Chcesz te spalacze pajęczyn? Mam ci dać, czy nie?
Nie, ja mam swoje.
No dobra.
Lewisek zaraz ma takiego deda. Niech się cieszy, że na tej bezelek miałeś lagi. Bo już by tak to zginął.
No Lewisek się na niego rzucili, bo ja już spierdzielił. Już zaczęłam ich sam spierdzielać, jak zobaczyłem, że to aż takie są lagi. Ale niestety lagi były szybsze ode mnie i nie zdążyłem. Lagi szybsze ode mnie, pozdro. <laughs>
No już jak piszę, to mnie bije debil. Kurwa tam.
Sześć osób, sześć osób. Musicie zasubskrybować, żeby być w losowaniu, od razu mówię. Jak nie subujecie, to nie ma was na losowaniu. Jak nie subujecie, to nie będzie was na losowaniu, mówię. Powtarzam. Subujcie kanał. Lajka nie musicie dawać, ale musi być sub.
Nawet Lewisek już zaczął pisać.
Piszecie 10, chcecie dostać. Tak, po to ja nie wyjdę. Lewisek, nie przejmuj się, mam kasę. Dobra, uwaga, już będzie losowanie, tylko chwila. Wyłączam muzyczkę. Sigmowy banan, piszecie.
No już wało.
Powinno i pokazywać to. Czekaj, nie.
Ale masz takie małe okienko w losowaniu tylko.
Wiem, właśnie chciałem, tylko że to nie działa. Coś to nie chce działać. Lokalne nie. Bo ja nie wiem, co ja zrobić, bo to jest. A, ja wiem, co ja zrobiłem. To nie tak. Czekajcie, widzowie, to wam wyłączę.
Widzę, sorry, że problemy takie. O, dobra, wiem już, co mogę zrobić wam. O, widzicie? Czekajcie, to mam zmniejszę akurat. To nie musi być takie wielkie. Minecraft może być w tle. Tu. Widać w tym okienku?
Nie no. Daj na cały ekran.
Dobra, zwiększę.
Co za takie małe? I zlikowałeś swojego Discorda, brawo ty.
Ja? Kiedy?
Przed chwilą.
No trudno, wywalone w to, niech mnie dodadzą. I tyle. Dobra, widzowie, wpiszcie 10K, piszcie 10K na czacie. I dajcie suba, dajcie suba. Kto nie subuje, no to nie dostaje niestety nagrody. Bez suba nagrody nie dostaniecie.
Czekaj, ty też chcę napisać 10K.
Jak ciebie wylosuję, no to też będziesz chciał nagrodę, bo ty zasadniczo ją fundujesz.
Nie, właśnie. Nie no, to wtedy jeszcze raz losujemy.
No to dobra. Dobra.
Dobra, już możesz losować, każdy napisał.
A ile jest osób na live? Nie napisał każdy. Każdy pisze 10K.
4 z 4 są. Chyba.
A dobra. No to losujemy.
A nie, 7, 7 osób ogląda, to nie wiem.
No właśnie, 7 osób. No piszcie 10K każdy. Jak napiszecie kilka razy, to wam szansy nie zwiększa, tylko spamicie na czacie.